Nie uważam, że Rosję można zmienić. Do Rosji trzeba się dostosować i próbować stworzyć warunki, w których ta Rosja zmieni się sama. Tak patrzę na tą historię rozwoju jednego z wielkich imperiów. Po drugie, o czym my tutaj rozmawiamy jako Ukraińcy, mówimy o Rosjanach i jako Polacy. I chciałbym, żebyśmy z tego sobie zdawali sprawę. Proszę Państwa, rozmawiamy o narodach, które należą do czołówki światowej, jeśli chodzi o poziom inteligencji, idei i prężności w działaniu do zmiany tego, gdzie są. Kwestia tylko, czy uda nam się stworzyć tego rodzaju metody, kiedy tą naszą innowacyjność będziemy mogli przekazać, wykorzystać, zmienić w dzień rzeczywisty. W tej chwili sytuacja na Ukrainie zrobiła się rzeczywiście bardzo skomplikowana, ale tak jak powiedziałem, to nie jest wina tylko i wyłącznie Ukraińców, ale wina pewnego układu geopolitycznego. Jeśli chodzi, dlaczego ja powiedziałem o tą możliwość naszego otwarcia się na wschód, no to ja panu teraz powiem rosyjską, rzeczywistą sytuacją, która się odbyła i to mniej więcej odzwierciedla stosunek Rosjan do Polski i do możliwości rozwoju. Byłem na Syberii, подошел ко меня Сережа и говорит: вы знаете, Прокопович, вы такой наш человек.
Mogę tłumaczyć.
У вас, я тоже. Вы такой наш человек. У вас такое русское лицо. Więc po takim komplemencie chciałem im zrobić deal mojego życia.
Ja was lubię.
Ja was тоже. 4 часа встретимся, хорошо? Ale mówiąc tak zupełnie poważnie, to cała jeszcze kwestia polega na dzień dzisiejszy w moim przekonaniu. Chciałbym, czy Państwo się z tym zgodzicie, czy nie, bo tutaj kwestia czasu jest niesłychanie istotna. My mówimy z przerażeniem o tym, co dzieje się w tej chwili na Ukrainie. Zabijecie mnie za to, ale w moim przekonaniu jeszcze nic się nie stało. Otóż, proszę Państwa, Donbas, 20 milionów mieszkańców wielkiej metropolii. Protestuje, wychodzi na ulicę 1000, 2000, powiedzmy 3000. Są oczywiście zabici i tak dalej, i tak dalej, ale w tej chwili odbywa się walka o tę duszę, to znaczy o ten naród, o tych ludzi, którzy w ten czy w inny sposób zachowają się i będą mieli nadzieję na to, żeby mogli żyć w odpowiedni sposób w swoim własnym kraju. Dotyczy to Rosjan, Ukraińców, Unii Europejskiej i tak dalej. W związku z tym jedyna rzecz, którą ja osobiście chciałbym zaapelować na zakończenie mojej wypowiedzi, bo pan już się na mnie bardzo tutaj nerwowo patrzy, to jest to, proszę Państwa, nie ma czasu, musimy podjąć określone decyzje o odpowiedniej skali do istniejącego zagrożenia. Nie do tego, co jest dzisiaj, tylko do kolosalnego geopolitycznego zagrożenia, które dotyczy elity intelektualnej tego świata.